Hej, kręcimy już!
Oj, dzień dobry, jestem Kubek Dwuuszny. Czemu dwuuszny? Bo mam dwoje uszu. Wiem, nie spodziewaliście się tego. Ale do rzeczy, w tym filmiku spróbuję was rozśmieszyć, więc zaczynamy.
Synu, czego stary? Synu, to bardzo niegrzeczne. Twoja morda jest niegrzeczna. Eee. Eee.
Synu, chyba oboje nauczyliśmy się czegoś bardzo ważnego. Czego? Że bicie boli. No co ty? Ponadto jest nielegalne. Cześć kucyku, co robisz? Palę. Czemu? Bo życie mnie doświadczyło, gra mi się nie chciała załadować. Rozumiem. Może poprawię ci nastrój. Uczeszę cię.
Ojej, przepraszam. Jak mogę to wynagrodzić? Nie krzycząc, kiedy będę cię... Nie, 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 nie! Nie zabijaj mnie! Czemu? Bo jestem krewnym cyborga. Jeśli mnie zabijesz, to cyborg długo nie wstawi filmu, bo będzie mnie opłakiwał. Okej, możesz iść i bez rozpaczy wstawię filmy zbyt rzadko. Hmm, w sumie to dobry pomysł, podszyć się pod krewnego cyborga w internecie. Ty, do tablicy! Okej, co mam policzyć? Pamiętajcie, pijcie wodę, nie kawę. Ale wiesz, że kawa też zawiera wodę? Kolo, proszę go obudzić. Tak jest. Mam nadzieję, że moje dziwne poczucie humoru was rozśmieszyło. Ale to jeszcze nie koniec. Najśmieszniejszy jest mój współlokator, pan Ryj. Panie Ryju, pokaż swój ryj. Ahaha! Zabawny, co nie? O nie, panie Ryju, ja tylko żartowałem. Trochę dystansu do siebie. Proszę nie! Ja nie chcę!